Siema, tu Vorvet, a to jest special na 1000 obserwacji na TikToku. To jest moje pierwsze Q&A, w którym będę odpowiadał na wasze pytania, które wy mi zadaliście w komentarzach, o które was prosiłem. Serdecznie was zapraszam na TikToka i już nie przedłużam. Więc sobie zacznijmy od pytania od Amira. Czy ty mnie lubisz, sir? Tak, Amir, ja cię lubię i często cię wspieram w moich nagraniach, chociaż nie zawsze ci wychodzi. Dobra, lecimy z następnym pytaniem od Kacpra. Wolisz pizzę czy burgera? Osobiście pizzę lubię, ale wolę burgera. Teraz takie bardziej osobiste pytanie, na które tak średnio bym chciał odpowiadać, ale obiecałem wam. Czy masz bratnią duszę? Tak, mam bratnią duszę i ma się bardzo dobrze. Czekaj, co? Następne pytanie od Amira? O Boże, następne pytanie od Amira, tylko tego samego czy innego? Bo teraz już nie wiadomo, czy to Amir, czy ten sam. Czy smakowała ci pizza, którą ci dostarczyłem, ser? No, odpowiem na to pytanie tak. Nie smakowała mi, bo to była jakaś z Pizza Huta pizza, ale byłem w twojej restauracji, Amirku, i ci się widzę powodzi i bardzo smakowała mi pizza twoja. Dobra, to teraz pytanie, na które chyba będziecie najbardziej ciekawi, bo po tysiące razy mnie pytacie na każdej platformie, no co to za gra w te kulki? I już wam na nie odpowiadam. Nie powiem wam, a czy magik zdradza swoje sztuczki? Nie. Ale dam wam taką podpowiedź, gdzie możecie znaleźć, bo nieważne od jakiej platformy, w każdym filmie podaję nazwę gry i nieraz wam to pisałem, tylko tyle komentarzy jest, bo nikt praktycznie nie słucha, więc w hashtagach zawsze podaję nazwę gry, więc tylko otwórzcie sobie na przykład na TikToku hasztagi i macie wszystko. Next. Co robisz z hejterami, hejtem i tego typu? Co ja robię, to ja też to wam polecam. Nie przejmujcie się tym, miejcie w to wyjebane, po prostu. Następne pytanie, kiedy powstał twój pierwszy kanał? Oho, ho, chyba szmat czasu temu. Na pewno już nie mam do niego dostępu, bo został usunięty, ale to gdzieś było bardzo dawno temu, parę lat temu, tam z 5, może więcej. Następne pytanie, co cię motywuje do nagrywania filmów? Oczywiście, że wy. Do nagrywania filmów motywujecie mnie wy obserwacjami, lajkami tego typu. Tylko czasami jak robię takie dłuższe przerwy, to albo nie chce mi się, no na przykład na YouTubie bardzo taka długa przerwa, 7-miesięczna była, bo mi się nie chciało filmu zmontować, bo mam parę w zanadrzu.
A tak to na TikToku, jak mi coś wypadnie, to niestety nie mogę. I prawdopodobnie ostatnie pytanie od Domi Game. Czy lubisz tripaloski?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Więc to już są wszystkie pytania na dziś. Za wszystkie wszystkim użytkownikom dziękuję. Mam nadzieję, że coś się o mnie dowiedzieliście. I mam jeszcze jedno takie ogłoszonko krótkie. Do tej niedzieli, do końca tego weekendu, na TikToku prawdopodobnie, bo nie wiem, czy na YouTubie będę robił, prawdopodobnie na TikToku pojawi się live z jakichś waszych gier, albo ogólnie gier z widzami w jakieś gry Counter-Strike'a i tego typu. Więc bardzo serdecznie zapraszam na TikToka. Link macie na profilu. Do zobaczenia, i cześć!